Dzień dobry. Są trzy sporty, które wymagają rzutu jakimś przedmiotem. Jest to rzut oszczepem, rzut dyskiem i rzut młotem. Przy czym ten ostatni nie wymaga uwzględniania siły nośnej powietrza ani oporu powietrza, ponieważ jest wystarczająco ciężki, ażeby te siły pominąć. Natomiast w przypadku rzutu oszczepem i rzutu dyskiem tak nie jest. Na tym spotkaniu zajmiemy się rzutem dyskiem. Ta dyscyplina sportowa wymaga zupełnie innych umiejętności niż omawiany wcześniej rzut oszczepem. Siła ramienia nie odgrywa tu znaczącej roli, natomiast liczy się siła mięśni lekkoatlety, pozwalająca pokonać siłę odśrodkową, która pojawia się w momencie rozpędzania dysku w trakcie obrotu zawodnika. Zawodnik znajduje się w kole o średnicy 2,5 metra i przed wyrzutem wykonuje półtora obrotu, czyli dysk pokonuje drogę około 11,8 metra, wylatując z prędkością około 90 km na godzinę, czyli 25 metrów na sekundę. Zakładając długość ramienia dyskobola jako 1 metr, to ramię musi zrównoważyć przyspieszenie o wartości równej ponad 60 razy przyspieszenie ziemskie. Widzimy to tutaj. Siła, przyspieszenie odśrodkowe to jest prędkość do kwadratu podzielona przez długość ramienia i to jest 625 metrów na sekundę do kwadratu. Przyspieszenie ziemskie to jest około 9,81 metra na sekundę do kwadratu, a zatem działa przyspieszenie 63,8 przyspieszenia ziemskiego na rękę tego lekkoatlety. To, jakbyśmy założyli, że taki zawodnik waży około 120 kg, to ta siła, która działa na jego ramię, jest równa około połowy jego ciężaru.
Po wyrzucie dysk zachowuje się podobnie jak skrzydło samolotu i podlega działaniu siły nośnej, o której wspominaliśmy także podczas omawiania rzutu oszczepem. Podobnego efektu doznaje obracająca się piłka tenisowa, czasami mówimy podkręcona, która unosi się do góry. Zarówno opór powietrza, jak i siła nośna są proporcjonalne do gęstości powietrza oraz do przekroju bocznego dysku. Jednak siła nośna przeważa, gdy dysk zostanie wyrzucony pod małym kątem wyrzutu. Największe znaczenie dla końcowej odległości rzutu ma kierunek wiatru w trakcie zawodów. Może on spowodować różnicę odległości rzutu nawet równą 10 metrom. Ciekawostką jest, że największy zasięg rzutu można osiągnąć, gdy dysk jest wyrzucany pod wiatr, co jest analogiem efektu, który występuje w żeglarstwie podczas ruchu pod wiatr, co nazywa się popularnie ostrzeniem na wiatr. Dzieje się tak, ponieważ siła nośna zależy od różnicy prędkości dysku i wiatru do kwadratu, tak jak na tym widać slajdzie. O, proszę bardzo, jest tu różnica prędkości dysku i wiatru do kwadratu. Natomiast jeżeli dysk jest wypuszczany pod wiatr, to prędkość wiatru zmienia w tej formule swoją wartość na minus prędkość wiatru i te dwie wielkości dodajemy ze sobą. Jak się okazuje, najgorszy wynik przy zgodnej prędkości wiatru równej 7,5 metra na sekundę zmniejsza odległość rzutu niemal o 2 metry. Natomiast ciekawostką jest, że wiatr przeciwny o prędkości 10 metrów na sekundę może spowodować zwiększenie odległości rzutu dyskiem nawet o około 7 metrów. Bardzo dziękuję za uwagę.